Nie wiem, skąd mi się te rysy... A, to nie rysa.
To jest brudek.
To jest brudek. No. Już nie ma.
Jeszcze na jakąś kawę chcieliście jechać teraz? Czy gdzieś tam prosto idziemy?
Tak, teraz, teraz. Teraz to znaczy za dziesięć minut. Kto jeszcze został? <laughs> Olej, to jest olej!
Wiesz, co będzie dzisiaj, nie?
<laughs> Ty, ty bierze ci, tak? Wiesz co dzisiaj jest?
No?
Dzisiaj są dwa finały. Dwa mecze.
Nie, tam wiesz, piłka mnie nie interesuje, ale to... Może być mocno.
<laughs> Dolej sobie, bo ci bierze olej ci, wiesz? Musisz to dolać, no.
Bierze mi, tak? Czuć było?
<laughs> Czuć, no. Kto jeszcze? O, dobra, oni. Tak? Ty już jesteś zalany? A, płaci! A, lejesz, dobra. Ale ekipa. Jeszcze, jeszcze ten. Marcin i jedziemy.
A gdzie masz kask z naklejeczką?
Jaką naklejeczką? Kapi- kapitan Bombę?
No w którym kapitanem?
No, na innym kasku mam. Tu nie pasowało.
Kaski?
Słucham?
Masz dwa kaski?
Nawet ty.
Wow.
A ty masz nowy!
No.
Ale kurde ci powiem.
No. Taki wiesz, tym tu z interkomem.
Nie no.
To jest, nie?
Tak szyku dajesz, ty tak szyku dajesz tutaj, że nadajesz tutaj poziom, wiesz?
No. <laughs>
Zobacz, ona bidula, co musi na głowie nosić, patrz. No ledwo idzie, nie? Tak ciągnie ten kask wielki.
Prawie.
Przewróci się od kasku. Uważaj. dziewięćdziesiąt sześć decybeli. Ty, a co to za gejowska mapa? Nie, zostaw. Bo ten się od, on się odpala na, na tym standard, nie? Dobra. Wy jesteście pierwszy raz, a nie byliście na odprawie, to wam tylko szybko powiem, że Martyna zawsze jedzie na końcu, ja jadę na początku.
Dobrze.
Nie gonimy, nie robimy sobie krzywdy. Jak gdzieś ktoś pojedzie szybciej, to nie, nie gońcie, nie? Albo odwrotnie, jak ktoś jedzie za wolno, to wyprzedźcie, nie? Natomiast my, jak, jak będzie zmiana kierunku czy coś, to ja zawsze czekam, albo Martyna, także się nie, nic czym nie przejmujcie, nie?
No, czyli tak rozpoczął się kolejny wyjazd do Słowenii. Moto Słowenia. Wiadomo, że to nie tylko Słowenia, bo i Włochy i tak dalej, no ale Moto Słowenia. Z, tradycyjnie od tankowania zaczęliśmy, no i od yy, wiadomo czego. <laughs> Ten szuka tego, ten szuka tamtego, ten zatankował, ten nie musi, a ten potem będzie tankował, no i... Ale to tak już jest na wyjazdach, jak jest duża grupa. A jest nas jedenaście motocykli, więc jest duża grupa.
Że niby to miało być pomału?
E, ale to wy se tam z tyłu jedźcie pomału! <laughs> A co, było szybko?
Dla mnie?
No.
Dobrze, że, dobrze, ty, ty, dobrze, że ja swoim nie przyjechałam, bo ja jedę osiemdziesiąt.
A ja też, ja jechałem tutaj, najszybciej jechałem sto na godzinę. Nie, no zawsze, zawsze ostatni jedzie najszybciej, pierwszy jedzie najwolniej. Zawsze tak jest. Prosta zasada. Ale nie, mówię, nie, nie gońcie, nie, nic na siłę, absolutnie. To nie, nie przyjechaliśmy się tu pozabijać, nie? Każdy jedzie tak, żeby mu było przyjemnie. A na pewno się nie zgubimy, bo po to jest nas tu dwoje, żeby nas grupę pilnować, nie? Także
No to, że ja chciałem wnioskować, żeby szybciej, czyli już nic z tego. Nie przejdę.
Zosia załatwiła sprawę.
Nie, ja żartuję.
Nie przesadzaj.
Jedź.
wyobraźcie sobie sytuację, którą mieliśmy przed momentem. Wjeżdżamy na Mangart, czyli na samym dole jest tablica taka LEDowa, która mówi o tym, czy przełęcz jest otwarta, czy zamknięta. Bądź, co się dzisiaj okazało właśnie teraz, że wszystkie parkingi są pozajmowane, że za dużo aut wjechało. I tam occupated i tak dalej, i tak dalej, na czerwono, pełno motocykli na dole. A co robią motocykliści z Polski, którzy nie, no nie rozumieją po angielsku? No jadą dalej, żeby zobaczyć, o co chodzi z tą, z tą okupacją. No i przy szlabanie tutaj się okazało, że miła pani mówi, no żebyśmy chwilę chociaż poczekali, żeby kilka samochodów zjechało, to ona nas po prostu wpuści wtedy. I no i tak zrobiliśmy, zapłaciliśmy każdy podyszkę za wjazd. No i przejechały cztery samochody, dwa motocykle zjechały, to pani mówi, dobra, no to teraz możecie jechać. No i tym sposobem ci, co tam na dole stoją, nie wiedzą, co jest grane. My pojechaliśmy. Można powiedzieć, że nieładnie, ale no co, no kurde. No, trzeba trochę cwaniakiem być też, no, w takich sytuacjach. No nie jedziesz tyle kilometrów tutaj, żeby tam kisić na dole.
Więc ja zatrzymam grupę na parkingu dużo, znaczy dużo niżej, nie na samej górze. Tam będzie dużo miejsca, piękne widoki. A kto będzie chciał pojechać sobie wyżej, to sobie pojedyncze motki pojadą i sobie poradzimy. Także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Przynajmniej z pół godziny czasu zaoszczędziliśmy dzięki tej operacji nierozumienia w języku angielskim. Co tam było na tej tablicy napisane? Ta droga! Ta droga kończy się tym parkingiem! Zajebisty odcinek. Możemy się tu po prostu podzielić i sobie tam pojechać, żeby wiesz, nie całą grupą tam jechać, nie? Ja już tam byłem tyle razy, że nie muszę tam jechać. Przekażę tą informację dalej.
Warto jechać.
Warto.
To nie schodź, to pojedziemy od razu z Marcinem.
Tam sobie najwyżej zawróćcie i przyjedźcie tutaj, bo tam, no tam jest zajebiście, jak będzie miejsce, to... Tu może nie jest taki spektakularny widok jak tam, ale też jest ładny widok, wiesz?
Pięknie.
Bałaś się?
Tak.
Bardzo?
Ja się boję.
To dobrze, to dobrze, że tam nie pojechałaś.
Ja się boję i tak. I
No i faktycznie było tak, jak myślałem, czyli na górze po prostu parkingi pozajmowane i nie było gdzie ten, gdzie zaparkować. Ale poradziliśmy sobie. No jednak ta widoczność dzisiaj yy, już nie była taka idealna, no bo trochę się tu zachmurzyło, ale słońce przebija, oświetla gdzieś tam w tle góry, więc naprawdę efekt bajka. Tak wygląda mijanka tutaj samochodów, zobaczcie. No i jedź, no jak już przejechał przód, no to ty już dawno... Hmm.
Co za gościu. Dlatego na tych zawrotkach trzeba uważać, bo jak się spotka takie auto, jeszcze drugie, które się mija, zatrzymają ci się w zakręcie i kurde leżysz. <laughs> Znalazł miejsce do przepuszczenia. No dziękuję mu, no bo nie musiał tego robić, ale miał tyle miejsc bezpieczniejszych, żeby mnie puścić, on na zakręcie się zatrzymał, żebym przejechał. I teraz tam stoją, bo to Audi się nie może zmieścić. Ja pitole. Tu jest pobór opłat. No i tyle. No jest co robić takimi kajakami.
No. No, to jest zabawa, to jest w takich rzekach, nie?
Kurde, bajer, co?
Ja na tym, na, na supie, e, na Dunajcu pływałem, nie? I na Popradzie.
A tam na dół się schodzi i tam się można popluskać, ale woda ma temperaturę taką, że
Czekam. Dobra, do drinka?
do drinka, no.
Trzeba zobaczyć, jaką ma temperaturę ta woda, którędy się tam idzie?
Tutaj, tędy.
Woda?
Słucham?
Zimna jest?
Bardzo, no. No tak myślę, że tam ma z dwanaście stopni, nie? Końcówka dnia. I zobaczcie to, <laughs> co przede mną. Nie ma końca motocykli. Zjeżdżamy z przełęczy Vršič. Za mną oczywiście też peleton, jedenaście, no dziesięć motocykli. Ja jestem jedenasty, a tutaj same G S-y i tam jakieś, no same B M-ki generalnie, ale G S-y i, i, i te R T-ki. I naprawdę jak jest prosta, to nie widać końca ich. Także nawet tutaj nie, nie wyprzedzam, nie podejmuję próby, bo to nie ma sensu. I tu jak widać gdzieś winkle na dole, zawijkę, to widać, że te motocykle to jadą jeden za drugim. Także tak trafiliśmy też na jakąś grupę.
I wygląda na to, że się tu skumulowało. Nie wiem, o co chodzi, nie, nie, jest, nie jestem zwolennikiem tej, tej dziecinnej mody, właśnie jakieś miśki z kaskami, jakieś nakładki na kask. Ludzie z siebie debili robią, ani to zabawne, ani to praktyczne. Tutaj ten misiek z tyłu, no tam ten misiek, dobra, ale już to na te, te nakładki na kask to już naprawdę wow. I teraz jedziesz taką grupą i pada hasło, zatrzymujemy się na obiad. <laughs> Kurde, współczuję. My jak się na takie dziesięć jedenaście motocykli zatrzymujemy na obiad, to jest challenge, a dopiero taki peleton to musi być czas oczekiwania i... A jeszcze znajdź miejsce w sezonie na tyle osób.